Czekaj. No. Dobra, nagrywam od nowa. Dobra. Eee, no to Azot. Gratuluję, rozpętałeś y, pierwszą wojnę światową.
Stary, to jest dosłownie ten. Koniec świata. Trzeba walczyć o przetrwanie. Wszędzie jest promieniowanie.
Słyszę samoloty, które ktoś wysyła, to też wysyłam samoloty.
<laughs> To na bazę doga leci.
Ej, ale okej. Wojna aliantów kontra oś.
Leitstelle, hier Gruppenführer! Benötige Artillerie an dieser Position!
Ale będą lani.
Bitte bestätigen!
To jest część druga do mojego filmu, kurna, już się zaczyna jebaną wojną.
Leitstelle, hier Gruppenführer! Wir benötigen Sperrfeuer an dieser Position!
Jopie.
Ende! Leitstelle, wir brauchen Luftunterstützung zur Bombardierung des Gebiets! Kommen!
To jest wojna totalna!
Leitstelle, wir brauchen Luftunterstützung zur Bombardierung des Gebiets!
Tylko to twoja baza jakby ostrzeliwana.
Kommen!
Wiem.
Ona nie, ona nie miała ani chwili spokoju. Ona w tej samej chwili leciała.
Tak samo wasza baza jest ostrzeliwywana.
Co?
Tak samo wasza baza jest.
No ty, ale potem ty naloty robiłeś.
O, skraszowało do... Chyba grę Azotowi.
Nie działa.
Ja mam laga na serwerze.
Ja mam ściny mocne, ale to się jeszcze da odratować.
E, no chyba tak. E, zaraz pewnie będą, gdy samoloty polecą. Pewnie spełniliśmy zbyt dużą ilość samolotów.
Ej, ej, Dogo.
No.
Wiesz, co to jest Uzi Plusz?
Nie.
Nie, to ten pluszak z Murder Dronów, mój ulubiony. Jeden z ulubionych.
E, no, aha.
I wyobraź sobie, że ktoś to połączył z hełmem niemieckim.
Jezu, którym?
Normalnym, zwykłym niemieckim hełmem.
To znaczy którym hełmem? Bo dla mnie są dwa hełmy niemieckie.
No to ten pierwszy według ciebie.
Czyli że Pickenhauba? Hełm de facto pruski z, z śmigłowcem?
Nie, nie pruski, to ten drugi, ten po drugi, wo- drugowojenny.
Czyli że chodzi się o pierwszowojenny Stahlhelm, który był używany w drugiej wojnie światowej.
Lost connection to server.
Mhm. I wyobraź sobie, że,
A, no.
Wyjebało Azotowi grę.
wyobraź sobie, że tego mojego pluszaka Ema ktoś połączył z amerykańskim hełmem wojennym. Drugą, pierwszym.
A ja wszystko gra, bo mi się wydaje, że wyjebało ci grę.
<laughs>
Ej, dobra. Grałem w Europkę.
Nie.
Nie.
No!
Zagralibyśmy w bardzo fajny sposób.
Okej, pa!
Heh.
Mhm.
Wiesz, wiesz jakbyśmy zagrali?
Panowie, panowie, bo ja jako członek przy